Szanowni Państwo, Kancelaria Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oraz Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe podjęły inicjatywę posadzenia w bieżącym roku w różnych miejscach kraju 25 dębów wolności, upamiętniających odzyskanie przed 25 laty suwerenności przez nasz naród w historycznych czerwcowych wyborach 1989 roku oraz powstanie przed 90 laty Lasów Państwowych.
Panie prezydencie, serdecznie dziękujemy za przywrócenie tej pięknej i ogromnie dla leśników cennej tradycji patronatu Święta Lasu i sadzenia drzew dla upamiętnienia ważnych wydarzeń.
Święto Lasu to dzień, w którym w sposób szczególny leśnicy i Lasy Państwowe chcą zwrócić uwagę na znaczenie lasu w życiu człowieka. To również okazja do zaprezentowania całego wachlarza działalności leśników. To prawda, w niemałym stopniu korzystamy z kapitału zaufania, który wypracowali nasi poprzednicy. Mamy nadzieję, że i nas równie dobrze po owocach pracy będą oceniały następne pokolenia. Bo w lesie nic nie dzieje się z dnia na dzień, z roku na rok. Operujemy raczej dekadami i stuleciami. Świat wokół nas szybko jednak pędzi. Uważnie go obserwujemy, by jak najlepiej godzić dwie rzeczywistości – natury i człowieka. Jestem spokojny o to, że Lasy Państwowe sobie z tym poradzą, bo zmieniają się oczekiwania wobec nas, pojawiają nowe wyzwania, ale pasja, kompetencja i miłość do przyrody leśników wciąż pozostają niezmienne.
Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Bronisław Komorowski, nadał odznaczenia państwowe osobom zasłużonym dla rozwoju gospodarki leśnej. Odznaczeni zostali za wybitne zasługi dla ochrony przyrody i rozwoju gospodarki leśnej, za działalność społeczną Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski pan Jan Kraczek, Złotym Krzyżem Zasługi pan Jan Karetko, pan Stanisław Kogut, pan Zbigniew Kusza, Srebrnym Krzyżem Zasługi pan Tadeusz Czarnoch, pani Barbara Czołnik, Brązowym Krzyżem Zasługi pan Ryszard Jabłoński, pan Andrzej Kimbar, pan Krzysztof Nawrocki, pani Bożena Wiśniewska. Za wzorowe, wyjątkowo sumienne wykonywanie obowiązków wynikających z pracy zawodowej medalem złotym za długoletnią służbę pan Janusz Kaczmarek. Pan Antoni Tojza.
Las funkcjonuje w bardzo różnych systemach, bardzo różnych okolicznościach, czasami dramatycznych, czasami absolutnie szczęśliwych. I tak było na pewno przez te 90 lat także funkcjonowania lasów państwowych w Polsce, razem z trudną historią Polski. Te zmiany zachodzące w lasach polskich, które przecież są okupione, są wynikiem ciężkiej pracy, okupione ciężko różnymi wyrzeczeniami, trudnymi podejmowaniem trudnych wyzwań, są ewidentne. Wystarczy popatrzeć także na lasy polskie, na administrację lasów państwowych oczami ludzi z zewnątrz, gdzie widać, że leśnicy polscy wrócili do swojej roli także i swoistych elit lokalnych, elit społecznych pod każdym względem. Chciałem pogratulować powrotu do tradycyjnie dobrej, poważnej roli odgrywanej przez leśników, tak jak w okresie międzywojennym. Chcę serdecznie Państwu również życzyć odnajdywania każdej drogi do jak najnowocześniejszych form gospodarzenia i funkcjonowania i administrowania również. Chciałbym Państwu życzyć jednego także stałego elementu, jakim jest sympatia, którą Polacy darzą i las, i leśników.